Ile ja tu jeszcze będę czekać?
Proszę się uspokoić, jutro trzeba przyjść.
Dobra, ja się uspokoję, bo miało być
Mamy pacjenta, który tam za chwilę wejdzie, a to nie będzie.
O, witam panowie. Zapraszam, zapraszam. Może ja to wezmę? Dobrze. To co? Jedziemy. Panowie, powodzenia.
Oj, no zostaw. Dzień dobry. Nie poznaję doktorów.
No, niech się siostra tak nie podlizuje. Dzień dobry.
Jakieś problemy? Może w czymś pomóc?
Radzimy sobie. Nie widać?
Oj, siostro.
A wydawało mi się, że ktoś tu popłakiwał.
No mamy taką pewną młodą damę, której przydałoby się wsparcie.
Co też siostra, nie wolno.
Cicho, tam siedzi.
Uuu, a co się biedulce stało?
Angelika miała wypadek w szkolnej stołówce. Poważna sprawa. Poparzenie drugiego stopnia. Dopiero co robiłyśmy jej opatrunek. Do tego chłopak ją rzucił.
O! Nazywam się doktor...
Nie obchodzi mnie to.
A pozostali pacjenci?
A cóż ma z nimi być? Muszą czekać.
A my przewracamy papiery. Dzień jak co dzień. Szpitalna codzienność.
Hej, i co postanowiliście? No co jest? Jesteśmy po to, by ci pomóc.
Jesteśmy tutaj, aby ci pomóc.
Nie słuchaj tego idioty.
Nie słuchaj tego idiota. O.
Cały dzień mnie wkurza. Mogę uderzyć go jeszcze raz? I jeszcze raz. I jeszcze raz. Może ty też chcesz spróbować? Należy mu się.
Szkoda, że to nie mój chłopak. Były.
A czemu go zostawiłaś?
Ja? To on ze mną zerwał. I to es em esem.
Świnia!
Nie, nie! Niech go pan zostawi. On ma rację. To świnia. Ale co mu się dziwić? Kto by chciał teraz mnie oglądać, a tym bardziej ze mną być?
Wygląd to nie wszystko.
Jasne. To dlaczego mnie zostawił? Przestałam mu się podobać. Brzydził się.
Nie, nie. Spójrz na niego. Brzydki, głupi i jakoś sobie radzi. A ty jesteś młoda, śliczna,
I inteligentna.
a jakaś tam ewentualna blizna nikt nie zauważy.
Naprawdę?
Jasne, liczy się to, co masz tutaj. Będzie dobrze. Proszę Państwa, proszę o uwagę.
Nadchodzi nowa Angelika! Fanfary!
Angelika od dzisiaj zaczyna nowy, lepszy okres w swoim życiu.
Gdzie oni są? Siostra znowu ich ukrywa?
Oj, no doktorze.
No ja chciałam dzwonić, ale siostra...
Doktorze, doktor sam powiedział, że przydałaby nam się dodatkowa pomoc.
Owszem, mówiłem, ale to żadna pomoc. To nie subordynacja. Przecież już w zeszłym miesiącu
W zeszłym miesiącu na oddział dziecięcy wpadł prawdziwy kowboj. Co tam się nie działo?
O, proszę, co mu zabrałam. Proszę, to miał przy sobie.
Siostro, to tylko atrapa. Najważniejsze, że maluszki choć na chwilę zapomniały o chemioterapii.
siostra łamie regulamin. To niedopuszczalne.
A Napoleon szarmancki i władczy, po jego wizycie panie na oddziale zaczęły normalnie jeść. O, zdjęcie tu postawiłam.
Siostro, to szpital, nie cyrk. Tak się nie leczy. A już na pewno nie robią tego pacjenci. I to z bloku psychiatrycznego, z oddziału zamkniętego. Na miłość boską, to nie są lekarze, to wariaci. Za tydzień ubzdura im się zgoła co innego. To niebezpieczne.
To ludzkie, krzepiące i leczące. Nuda to też dokuczliwa dolegliwość. A oni pomagają pacjentom. No i pewnie trochę sobie.
Już ja im pomogę. Halo? Proszę o bezzwłoczny powrót na salę.
Zdążymy jeszcze powypisywać recepty piętro wyżej?
No jasne. To co? Kto ostatni? Do widzenia państwu.
Za nimi!
Ale czasy. Szybki internet, szybka służba zdrowia. A ludzie tak narzekają.